Inwestorzy na warszawskim parkiecie próbowali dziś kontynuować czwartkową doskonałą passę. Początkowo jednak było nieco nerwowo. Indeksy co prawda zaczęły notowanie od niewielkiej, sięgającej około dwa dziesiąte procent zwyżki, jednak szybko zeszły pod kreskę, by jeszcze przed upływem pierwszej godziny znów zyskać w porównaniu do czwartkowego zamknięcia. Szalejące od dwóch dni akcje K G H M zyskujące po pięć procent dziś rano nieznacznie traciły na wartości. Na niewielkim minusie znalazły się też walory Telekomunikacji Polskiej i P Z U. Za to rolę lidera wzrostu w pomiedziowym kombinacie przejął P K O B P, którego papiery zwyżkowały rano o dwa i pół procent, choć i walory Banku Rozwoju Eksportu nie próżnowały, rosnąc o trzy i pół procent. Notowaniom P K O B P nie zaszkodziła decyzja Walnego Zgromadzenia Akcjonariuszy o niewypłacaniu dywidendy w przypadku, gdyby bank kupił pakiet akcji Banku Zachodniego W B K. Walory pozostałych spółek wchodzących w skład WIG dwadzieścia raczej nie błyszczały. Po południu jedynie połowa z nich notowała zwyżki, a i te w większości były niewielkie. WIG dwadzieścia zakończył dzień zwyżką o dwie dziesiąte procent, WIG wzrósł o trzy dziesiąte procent, indeks małych spółek zyskał o prawie jeden procent, a M WIG czterdzieści stracił symboliczne dwie setne procent. Obroty wyniosły nieco ponad miliard sześćset milionów złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.